Cześć, witam Was w moim kolejnym filmiku. Jak pewnie zauważyliście po tytule, miał to być unboxing, ale niestety nie potrafiłam się oprzeć i otworzyłam wszystkie przesyłki. Wiem, że ostatnio na moim kanale też, też pojawił się taki filmik z nowymi książkami, które trafiły do mojej biblioteczki, ale tak jakoś się złożyło, że po prostu te książki poprzychodziły w różnym czasie, więc stąd właśnie te dwa unboxingi. Zresztą przyznam się Wam, że jednej z tych książek naprawdę się nie spodziewałam. Mówię tutaj o Domu sióstr Charlotte Link. Jest to książka, którą dostałam od mojej widzki, od mojej widzki Ewy. Tak, Ewy, którą teraz bardzo serdecznie pozdrawiam. Wiem, że Charlotte Link to jest jej chyba ulubiona pisarka. Ja też powiedziałam, że bardzo chętnie w końcu zapoznałabym się z twórczością Charlotte Link, tym bardziej, że do tej pory nie miałam okazji. Dom sióstr to jest powieść, w której możemy przeczytać o małżeństwie, które chce spędzić idylliczne święta Bożego Narodzenia w takim domku w, York, w Yorkshire, w samotnym domu w Yorkshire. I oczywiście chodzi o to, że ten dom skrywa pewną tajemnicę, więc myślę, że to będzie świetna lektura, może nie na letnie popołudnie, ale na jesienne już jak najbardziej, kiedy wyczekujemy na to Boże Narodzenie. Od Ewy dostałam też taką pocztówkę z Chorzowa, za którą też bardzo serdecznie dziękuję. Ja lubię dostawać pocztówki, bo zawsze gdzieś tam sobie je wtedy układam na półeczkach mojej domowej biblioteczki. Kolejna książka to książka od wydawnictwa P W N i skusiłam się na nią dlatego, że to jest książka z rodzaju tych kreatywnych, ale jednak inna od tych typowych kolorowanek, od, ty, od tych książeczek z łączeniem kropek. To jest książka Hirameki, stworzona przez Peng Hu. Dobra, sprawdziłam, ta książka została stworzona przez dwie osoby, przez Peng i przez Hu. I o co chodzi w ogóle w Hiramekach? Chyba tak to się odmienia. Od razu skojarzyło mi się z moimi lekcjami plastyki chyba w szkole podstawowej, kiedy moja nauczycielka na zwykłej kartce papieru zrobiła takie kleksy i mieliśmy z tych kleksów stworzyć jakiś obrazek. Na przykład jeden kleks przypominał, no nie wiem, głowę psa, inny kwiatki, coś w tym stylu. Tutaj właśnie w tej książce mamy takie różne plamy i z tych plam można wyczarować właśnie takie najróżniejsze rzeczy, a więc ćwiczymy tutaj naszą wyobraźnię, bo właśnie z takich zwyczajnych kropek możemy stworzyć chociażby pyszczek kota, więc dlatego ta książka mnie zaintrygowała, bo jest to coś zupełnie innego. Jeżeli lubicie przerabiać czasami takie zwyczajne rzeczy na jakieś niesamowite, no nie wiem, rakiety kosmiczne, planety, to jak najbardziej Wam Hirameki już teraz, myślę, polecam. Ja w najbliższym czasie na pewno coś tutaj sobie podorysowuję.
I wtedy podzielę się już z Wami taką stuprocentową moją opinią. Natomiast jeżeli szukacie dla kogoś może jakiegoś ciekawego prezentu, to myślę, że warto wiedzieć o tym, że istnieje taka pozycja. W każdej plamie kryją się postaci, wystarczy kilka kresek, by obudzić je do życia, więc możecie po- poczuć się jak taki demiurg, jak taki kreator. I od wydawnictwa P W N, czego nie, zupełnie się nie spodziewałam, dostałam też taką e, torbę, białą torbę na książki Hirameki. E, A nie dalej jak kilka dni temu myślałam sobie, szkoda, że nie mam takiej białej torby, bo mam beżową, mam czarną, a wiecie jak to jest, kiedy się ubiera na przykład letnio, letnią sukienkę, chociaż nie, chyba wszyscy tego nie wiecie, ale część z Was na pewno wie. E, więc tak, torba zawsze się przyda. Nie wiem, czy można normalnie ją dostać na przykład w księgarni P W N, ale myślę, że to można w jakiś sposób sprawdzić, więc jeżeli jesteście zainteresowani taką torbą, to odsyłam Was do strony księgarni P W N. Kolejna książka to książka, którą swego czasu linkowałam Wam na moim profilu na Facebooku, bo bardzo mnie zainteresowała, no i udało mi się ją zdobyć. To jest książka Bartłomieja Grzegorza Sali W górach przeklętych wampiry Alp, Rudaw, Sudetów, Karpat i Bałkanów. Swego czasu recenzowałam Wam książkę Joanny Łańcuckiej Stara Słaboniowa i z piekła duchy. Tam właśnie były te nawiązania do ludowych wierzeń. Tutaj mamy z kolei mm, książkę o wampirach, ale nie o tych wampirach w stylu Zmierzch i innych takich zupełnie e, wyidealizowanych, trochę takich łagodnych wersjach wampirów. Tutaj mamy tych wampirów, w których wierzyły nasze pra, prababki, prababki. Więc myślę, że to będzie naprawdę ciekawa historia. Jeżeli interesuje Was taka tematyka, to też myślę, że warto wiedzieć o istnieniu takiej książki. No i ostatnia pozycja to taka książka, którą przysłało mi wydawnictwo Znak i którą właśnie zmoczyłam na stole. Przysłało mi ją wydawnictwo Znak, zupełnie się nie spodziewałam, że, że ona do mnie dotrze. To jest książka, myślę, temat na czasie. Nie wiem, czy będę ją recenzować, zobaczymy. Mamy z innej planety, historię kobiet, które urodziły niepełnosprawne dziecko. Myślę, że teraz wobec tej dyskusji dotyczącej aborcji, tych wszystkich spraw, książka całkiem na, na czasie, napisane przez Kryst- napisana przez Krystynę Strączek, redaktorkę między innymi książek Ryszarda Kapuścińskiego. W tej, w tej publikacji Krystyna Strączek opowiada również własną historię, więc myślę, że ta książka może czasami pomóc nam w wyrobieniu sobie własnego zdania na ten temat. To już są wszystkie książki, które chciałam Wam dzisiaj pokazać. Mam nadzieję, że wiatr za bardzo nie będzie nam tutaj przeszkadzał, bo teraz wyczułam, że troszkę jednak wieje. Mam nadzieję, że zobaczymy się w moich kolejnych filmikach, że coś Was zainteresowało. Wkrótce na moim kanale pojawi się wysyp recenzji, bo póki co ja zawsze tak robię, że najpierw czytam, później y, robi mi się taka duża, duży stosik książek przeczytanych i wtedy zabieram się za nagrywanie ich recenzji. Także y, do zobaczenia już wkrótce.